Cześć, w dzisiejszym odcinku to jest Samsunga Galaxy S20 Ultra. Są smartfony dobre i tanie, są smartfony świetne i wycenione odpowiednio do tego poziomu i są smartfony klasy Ultra, galaktycznie drogie. O cenie i jej korelacji z jakością Samsunga Galaxy S20 Ultra wypowiem się jednak oczywiście na sam koniec. Najpierw zerknijmy na zewnętrzne sprzętu. I cóż, ono jest przytłaczająco duże i ciężkie. Biorąc pod uwagę rozmiar ekranu, kilka lat temu urządzenie mogłoby zostać zaklasyfikowane jako tablet. Jeśli więc lubicie zgrabne, wygodne w uchwycie smartfony, S20 Ultra omijajcie jak fani dobrego rapu rymy z różnorakich challenge'y. Tych, którzy będą się próbowali oswoić z tymi gabarytami, mogę pocieszyć, są telefony jeszcze większe, np. LG V60. Design Ultrasa oceniam z kolei według zasady na dwoje babka wróżyła. Z jednej strony, dosłownie, można docenić fenomenalne zagospodarowanie frontu, bardzo mały podbródek i ramki oraz niewielki, niezaburzający symetrii otwór w ekranie. Z drugiej jednak plecki są okaleczone garbem z aparatami, wielkim, odstającym, pogrubiającym znacznie i tak już gruby telefon, a na dodatek dość tandetnie podpisanym Space Zoom 100 razy, co jak rozumiem ma z tego bajeru czynić kluczowy atut modelu. To po prostu nie wygląda dobrze. Nie jest też praktyczne, bo ze względu na przesunięcie tej wyspy w lewy górny róg, telefon odłożony na stół czy biurko kołysze się przy każdym dotknięciu ekranu. Używanie S20 Ultra bez etui jest więc bez sensu. Wielka zatem szkoda, że producent żadnego nie dorzuca na gratisie. Wypada mi odnotować, że nie jestem też fanem tego szarego wariantu kolorystycznego. Inaczej niż czerń nie kojarzy mi się z klasą. Jest mniej oryginalny niż niedostępne dla Ultra kolorowe, holograficzne wersje S20 i S20 Plus. Rzekłbym, że jest nudnawy. Rozumiem jednak, że to kwestia gustu, więc rzecz indywidualna. No i jak coś, można po smartfon sięgnąć w opcji czarnej albo Cosmic White, która na rynek trafiła w maju. A skoro się powyzłaszczałem, pozwólcie mi zauważyć, że konstrukcja ma też zalety. Smartfon jest wodoodporny, zgodnie z normą IP68 i świetnie wykonany, ze szkła Gorilla 6 i z aluminium. Klawisz blokowania jest umieszczony na odpowiedniej wysokości, sięgnięcie do przycisków głośności też nie jest trudne i wszystkie klikają bardzo przyjemnie. Na plus zaliczę też to, że tafla frontu jest tylko delikatnie zagięta przy krawędziach, dzięki czemu ilość przypadkowych dotknięć spodem dłoni jest znacznie mniejsza niż w przypadku edge'owych modeli z przeszłości. Takie płaskie rozwiązanie jest także mniej podatne na uszkodzenia mechaniczne. To pozwala mi płynnie przejść do ekranu i tak jak wspomniałem, on jest naprawdę wielki. Ma aż 6,9 cala, proporcje 20:9, rozdzielczość 1440 na 3200 i w związku z tym świetną ostrość wyświetlanego obrazu przy gęstości na poziomie 511 pikseli na cal. Uwaga jednak, matryca obsługuje odświeżenie w 120 Hz, zapewniające super gładkie animacje i wrażenie płynności działania. Ale pamiętajcie, ono wyklucza się z rozdzielczością QHD+. Po jego włączeniu ekran wyświetla obraz w Full HD+. Trzeba zatem wybrać, co się woli, lepszą ostrość czy lepszą płynność. Częstotliwość odświeżania panelu dotykowego także jest wyższa, to 240 Hz. Matryca jest zaś bez niespodzianki AMOLEDowa. Samsung tym razem nazywają Dynamic AMOLED 2X. Jej pozostałe parametry są znakomite, począwszy od wysokiej maksymalnej jasności, w automacie sięgającej 900 nitów, poprzez perfekcyjne kąty widzenia, aż po w zasadzie nieskończony kontrast. Jest wsparcie dla HDR10+, kolory mogą być żywe i nasycone albo odwzorowane naturalnie, co kto woli, i da się ręcznie ustawić balans bieli oraz poziomy RGB. Problemów w moim testowym egzemplarzu z zazielenieniem, zaróżowieniem czy nierównym podświetleniem nie zauważyłem, aczkolwiek wypada odnotować, że media branżowe donosiły o pojawianiu się w specyficznych warunkach zielonkawej tinty po jednej z aktualizacji. Samsung już ponoć problem rozwiązał łatką. Diody powiadomień nie ma, ale jest bardzo rozbudowany i po prostu wygodny Always on Display oraz podświetlenie krawędziowe, czyli funkcje dostępne w zastępstwie za nią w galaktykach od dawna. S20 Ultra sprzedawany w Polsce jest napędzany 8-rdzeniowym Samsungowym procesorem Exynos 990, rozpędzającym się maksymalnie do 2,73 GHz z grafiką Mali G77 i ma aż 12 GB RAMu LPDDR5. Wersji pamięciowych jest kilka, ale u nas w sklepach znajdziecie tylko 128 GB UFS 3.0. Większe warianty byłyby jeszcze droższe, więc może to i lepiej. Na szczęście tę ilość da się rozbudować kartami microSD. Ultra jest hybrydowym dual SIM-em. Wiele w sieci jest doniesień na temat tego, że wariant modelu ze Snapdragonem 865 na pokładzie, on jest sprzedawany na przykład w USA i w Korei, działa lepiej. Nagrzewa się mniej, jest bardziej wydajny i sprawniej zarządza energią. Ilość dowodów potwierdzających taką rozbieżność jest przytłaczająca. Odnotuję jednak, że to kwestia, której osoba niezainteresowana tematem, używając telefonu, najpewniej nie zauważy. Ultra po kilku aktualizacjach nie sprawia żadnych problemów. Smartfon męczony benchmarkami nie nagrzał się w zasadzie w ogóle, więc z tą kwestią sobie poradzono, a cały interfejs działa błyskawicznie. Zgadzam się jednak z krytyką takiego podejścia. Skoro wszyscy na całym świecie płacą podobne pieniądze, powinni dostawać te same podzespoły. W tej cenie najlepsze, jakie są w danym momencie dostępne. A Exynos 990 najlepszy nie jest. W benchmarkach Ultra przegrywa więc zauważalnie z flagowcami napędzanymi Snapdragonem 865, czyli na przykład Mi 10 od Xiaomi czy OnePlusami 8. Smartfon pracuje obecnie na Androidzie 10 ze świeżutkimi poprawkami bezpieczeństwa z maja i z nakładką systemową One UI 2.1. Interfejs jest praktyczny, niebrzydki i ma wiele rozsądnych funkcji, ale wita użytkownika wyjątkowo podłym zagospodarowaniem przestrzeni. Na szczęście siatkę ikon da się zagęścić, a ich rozmiar zmniejszyć. Standardowo jest podział na pulpity główne i wyciągane z dołu menu, także przewijane horyzontalnie. W większości konkurentów i czystym Androidzie lista jest wertykalna. Panel z lewej strony to Bixby Home z różnorakimi widgetami, np. newsowymi czy z rekomendacjami, a od krawędzi można wyciągać panele boczne. Trik debiutował lata temu w galaktykach z mocno zagiętymi krawędziami, ale nadal ma się dobrze. Można przypinać tu ulubione aplikacje i kontakty, przejrzeć zawartość schowka, stworzyć szybko animowanego gifa z wycinku ekranu i coś zmierzyć linijką lub sprawdzić, czy obrazek na ścianie wisi prosto, bo jest tu także poziomica. Do nawigowania można używać klasycznego zestawu trzech przycisków albo gestów pełnoekranowych. W Ultra one są dostępne w dwóch wariantach, Samsungowym lub ala iPhone'owym. Personalizację da się kontynuować przy pomocy motywów. Samsung ma także swój własny sklep z aplikacjami o nazwie Galaxy Store. Czasami zdarzają się w nim jakieś promocje niedostępne w Google Play. I jak uczy doświadczenie Huawei, warto mieć alternatywę dla Google'owych rozwiązań.
Oczywiście nadal dostępna jest rozszerzona wielozadaniowość, na tak dużym wyświetlaczu nie będąca męką. Ekran da się podzielić na dwie części, można zmieniać ich rozmiar, a trzeci program da się włączyć w oknie pop-up. Szkoda, że trzeba się przy tym naklikać. Dłuższe przyciśnięcie czy gesty trzema palcami nie działają. Czytnik linii papilarnych, podobnie jak w poprzednikach, jest ultradźwiękowy, a nie optyczny, co miało dawać stuprocentowe bezpieczeństwo, ale jak szybko udowodniono, nie bardzo. Przyznaję jednak, jest wyraźnie szybszy niż w serii S10, spowalnia go jedynie dość ślamazarna animacja. Na szczęście da się ją wyłączyć. W kwestii tempa odblokowania telefonu bezapelacyjnie wygrywa zaś rozpoznawanie twarzy. Jest błyskawiczne, ale pamiętajcie, działa w oparciu o obraz z aparatu na froncie, nie ma skanerów tęczówki, podczerwieni i tak dalej, więc nie jest przesadnie bezpieczne. I pamiętajcie, od tej generacji flagowe galaktyki nie mają już pulsometru, nie potrafią sprawdzać saturacji ani mierzyć ciśnienia. S20 Ultra ma głośniki stereo w układzie niesymetrycznym. Ten na dolnej krawędzi jest znacznie głośniejszy i ma lepszą barwę niż ten schowany w maskownicy słuchawki nad ekranem. Oba grają jednak bardzo dobrze. Są donośne, słychać nawet jakieś tam niskie tony, ale nie miejcie złudzeń. W tej kategorii S20 Ultra nie jest najlepsze na rynku. Gniazda mini jack nie ma, w zestawie nie znajdziecie też przejściówki, a smartfon obsługuje tylko te z wbudowanym dakiem. Oryginalna Samsungowa kosztuje 59 zł. Ja się ostatnio z musów taką wyposażyłem. I uważam, że to straszne zdzierstwo, żeby czegoś takiego nie dorzucić na gratisie do sprzętu w tej cenie. Producenta rozgrzesza tylko to, że standardowy zestaw sygnowany marką AKG jest zupełnie niezły, a w ramach różnych promocji raz na jakiś czas do urządzenia dodawane są bezpłatnie słuchawki bezprzewodowe. Jedna z nich skończyła się kilka dni temu. Barwę można korygować dzięki funkcji Dolby Atmos, dostępnej także w grach, ale także ręcznym korektorem i tworząc dopasowany do własnych preferencji profil w Adapt Sound. Wszystkie te rzeczy działają po podpięciu słuchawek bezprzewodowych i przewodowych. To pierwszy plusik. Drugi jest zaś taki, że Ultra nie zawodzi i gra znakomicie. Głębokimi basami, wyraźnym środkiem i dźwięcznymi sopranami. Nowością w tej generacji S-flagowców jest funkcja Music Share, pozwalająca przesłać dźwięk do głośnika Bluetooth połączonego z Ultra za jego pośrednictwem. To coś, co może przydać się na jakiejś domóweczce, ale ze względu na obecne okoliczności nie miałem jak funkcji przetestować w warunkach powiedzmy bojowych. Przyjemnym, mniej niszowym gratisikiem jest za to dostęp na 4 miesiące do YouTube Premium, przyznawany za darmo użytkownikom S20 Ultra. Zestaw aparatów Galaxy S20 jest z kolei bardzo nietypowy, w związku z tym nieco konfundujący. Pozwólcie zatem, że będę co nieco upraszczał. Główny moduł ma 108 megapikseli, działa w oparciu o technologię NonaCell, czyli łączy 9 pikseli w jeden, a matryca jest fizycznie duża, co powinno pozytywnie wpływać na ilość rejestrowanego światła. Obiektyw ma przysłonę 1.8, jest optyczna stabilizacja obrazu, ale nie ma znanego z poprzedników autofokusu Dual Pixel. Ostrość jest ustawiana w oparciu o detekcję fazy starszego typu. Drugi aparat to zoom z peryskopowym obiektywem, znanym np. z Huawei P30 Pro, umożliwiający czterokrotne optyczne przybliżenie, dziesięciokrotne hybrydowe i nawet to stukrotne cyfrowe, o którym już wspominałem. Moduł jest optycznie stabilizowany, ma 48 megapikseli, łączy 4 piksele w jeden, a wartość przysłony w jego przypadku to 3,5. Na pokładzie jest oczywiście także szeroki kąt, bardziej tradycyjny, 12-megapikselowy, ze światłem 2.2, z polem widzenia 120 stopni i niestety bez autofokusu. To skaza na specyfikacji rzekomo tak potężnej fotograficznej maszyny i ona oznacza przy okazji, że telefon nie potrafi robić zdjęć w super makro.
Ostatnie oczko to zaś czujnik głębi TOF 3D. Aplikację aparatu da się szybko włączyć podwójnym wciśnięciem przycisku zasilania. Interfejs jest znajomy. Po jego lewej stronie znajdziecie filtry, w tym takie, które można sobie zrobić samemu na podstawie już cykniętych fot, opcję zapisywania krótkich animacji, możliwość zmiany proporcji zdjęć, uwaga, tylko tu da się przełączyć rozdzielczość na pełne 108 megapikseli oraz samowyzwalacz, włącznik lampy błyskowej i ustawienia. Po prawej jest skrót uruchamiający optymalizator scenerii, czyli sztuczną inteligencję podkręcającą po rozpoznaniu obiektów w kadrze, m.in. nasycenie barw. Efekt jest tak delikatny, a funkcja działa na tyle sprawnie, że można włączyć ją na stałe. Kontroler zoomu jest poniżej. Trzy znajome ikonki z drzewkami pozwalają przełączać się pomiędzy szerokim kątem, aparatem głównym i pięciokrotnym hybrydowym zoomem, co jest nieco dziwne, wszak optyczne przybliżenie to 4 razy. Opcja jego wyboru pojawia się wraz z dodatkowymi przyciskami po kliknięciu którejkolwiek z nich. Wtedy można wybrać też większe wartości zoomu, 10, 30 i 100 razy, a w wycelowaniu aparatem w odpowiednie miejsce pomaga miniaturowy podgląd kadru w rogu wizjera. Obok znajdziecie z kolei tryby. Ich ilość i kolejność można wyedytować, to mi się podoba. I tu już niespodzianek nie ma. Są rzeczy, o których zdarzało mi się opowiadać we wcześniejszych testach Galaktyk. Jest Live Focus, czyli tryb portretowy rozmywający tło zafotografowaną osobą na kilka sposobów i z szybkim włącznikiem dwukrotnego przybliżenia. Jest jego wersja dla filmów, nakładająca na drugi plan całkiem fajne filtry. Jest jedno ujęcie, w którym smartfon sam robi zdjęcia i klipy przez około 10 sekund, nakładając na nie różnorakie efekty. Jest odświeżony tryb nocny, dostępny dla wszystkich trzech obiektywów. Jest bardzo zwolnione tempo, 960 klatek na sekundę w 720p, no i jest manual do zdjęć i do wideo, ale tylko dla aparatu głównego. Szkoda. Przechodząc wreszcie do jakości zdjęć. Owijać w bawełnę nie będę. Jest rozczarowująco. Nie dlatego, że foty wyglądają jakoś szczególnie źle. Nie, oczywiście te zrobione w dzień mają dużo detali, piękne, nieco podkręcone kolory i oczywiście nie ma na nich w zasadzie żadnych szumów, ale też wcale nie są bardziej szczegółowe niż te zrobione normalnymi, nie 108-megapikselowymi aparatami, na przykład z Galaxy S10. A na dodatek w S20 Ultra wyraźnie słabiej działa coś, z czego Samsung mógł być w mojej ocenie do tej pory bardzo dumny. Przetwarzanie wieloklatkowe, czyli rozszerzone HDR. Rozpiętość tonalna na wielu zdjęciach wypada przeciętnie. Wprawdzie jaśniejsze partie kadru wyglądają znakomicie, smartfon tonuje prześwietlenia bardzo sprawnie, ale zacienione miejsca są bardzo ciemne i pierwszy raz od dobrych kilku lat, pstrykając foty galaktycznym flagowcem, musiałem unikać kadrów pod słońce. Często jest po prostu zbyt kontrastowo. Do tego dochodzą rzeczy poboczne. Po zrobieniu blisko 1000 zdjęć czuć wyraźnie, że autofokus to nie dual pixel. W niektórych warunkach ultra ustawia ostrość zauważalnie dłużej i myli się znacznie częściej niż np. Galaxy S20. Na niektórych fotach mam też przypadkowe rozmyte placki. Takie wady zdarzają się na mniej więcej 5-7% zdjęć. Uważać trzeba także w przypadku robienia fotek z bliska.
Połączenie jasnego obiektywu i tak dużej matrycy aparatu skutkuje płytką głębią ostrości, czyli zakresem odległości, w ramach której obiekty oddalone od aparatu są ostre. Jasne, w części sytuacji dzięki temu osiągane jest bardzo przyjemne, naturalne bokeh, ale jeśli chcecie sfotografować jakiś przedmiot trzymany w wyciągniętej dłoni albo na przykład jakiś dokument, niemal na pewno nie ustawicie go na tyle prostopadle do aparatu, żeby w całości był ostry. Efekt można byłoby zniwelować fizycznie domykając przysłonę, ale tutaj takich cudów nie ma. Szeroki kąt jest zaś po prostu dobry. W większości wypadków produkuje konsekwentne, udane rezultaty. Tu na plus też są piękne kolory i oczywiście także duże pole widzenia, ale szkoda, że w jego przypadku nie widać specjalnego progresu względem poprzedników. Ba, ze względu na słabszą rozpiętość tonalną jest jakby ciut gorzej. Lśnić musi zatem chociaż zoom, czyż nie? Ano, można powiedzieć, że tak. Samsung ewidentnie jednak przedobrzył marketingowy przekaz. Zdjęcia z domyślnym pięciokrotnym zoomem są świetne, ultra szczegółowe, bez szumów, z tymi samymi samsungowymi barwami i jakby co nieco lepszą rozpiętością tonalną. Znakomicie jest też przy dziesięciokrotnym powiększeniu, można go używać bez obawy o większą utratę jakości. Foty zrobione przy jego pomocy w mediach społecznościowych będą wyglądały idealnie. Po przełączeniu się na 30 razy przeglądania plików w pełnym rozmiarze na dużych ekranach już nie polecam, ale ciągle na smartfonie, na laptopie czy nawet na telewizorze, jeśli tylko nie będziecie się zbytnio przypatrywać, jest dobrze, a biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia ze zdjęciami z telefonu, imponująco. Niestety dobre wrażenie udaje się Samsungowi zepsuć reklamowym bełkotem o stukrotnym kosmicznym zoomie. No nie, wszystko przy takim powiększeniu wygląda jak pikselowata papka i twierdzenie, że to jest w jakikolwiek sposób do czegokolwiek użyteczne, jest według mnie bzdurzeniem. Space Zoom trafi na pewno na listę największych smartfonowych ściem w historii. Przy okazji, gdyby ktoś pytał, Ultra nie ma dedykowanego trybu do robienia zdjęć księżycowi i inaczej niż Huawei nie potrafi ich magicznie wyczarować, więc ten trik też odpada. W nocy potężne podzespoły mają szansę na rehabilitację i rzeczywiście, duża matryca i jasny obiektyw sprawiają, że na zdjęciach widać dużo, bardzo przyjemnie zachowywana jest saturacja i szczegółowość. Nie ma też brzydkich szumów. Po włączeniu trybu nocnego na wielu kadrach widać efektownie podkręconą ostrość i bardzo skutecznie stonowane prześwietlenia. Oczywiście wygrzebywane jest też więcej detali z ciemnych partii kadrów, ale tu niestety też mam zastrzeżenia. Pierwszym są refleksy. Rozumiem, że one wynikają z budowy tego kosmicznego aparatu, ale niestety gdy światło wpadnie do obiektywu pod niefortunnym kątem, na zdjęciu pojawi się brzydka flara. Druga kwestia to przejaskrawienie barw. W krajach wysoko rozwiniętych chyba bardzo szybko odchodzi się od lamp sodowych, bo nowe telefony jakoś niespecjalnie dobrze sobie z nimi radzą. Jeśli właśnie takie oświetlenie macie w kadrze, fota w trybie nocnym najpewniej wyjdzie mocno pomarańczowa. A po trzecie, aparat przy okazji wygrzebie z czarnego nieba paskudny niebieski szum. Widać go na wielu moich testowych zdjęciach. Szkoda, myślałem, że to zjawisko, z którym będziemy się już powoli żegnać. Ultra mimo swoich potencjalnie wielkich możliwości nie wypada też jakoś specjalnie znakomicie w przypadku fotografowania zupełnego mroku. Niewiele jest sytuacji, w których ktoś miałby potrzebę celować aparatem w najciemniejszą ciemność, więc to nic dyskwalifikującego. Ale jednak, to zaskakujące, że część dużo tańszych flagowców z teoretycznie dużo słabszymi podzespołami w takich warunkach radzi sobie lepiej. Na plus wypada ocenić zaś to, że całkiem nieźle z trybem nocnym współpracuje szeroki kąt. W scenerii rozświetlonego miasta połączenie jednego i drugiego daje zupełnie przyjemne efekty, choć tu także przeszkadzać mogą refleksy i flary.
Oraz zoom. Nawet ten pięciokrotny wygląda całkiem dobrze i można go spokojnie używać bez obawy, że wyjdzie nam pikselowate nie wiadomo co. Zatem całościowo wychodzi na to, że Samsung i inni producenci, którzy rzucili się na 108-megapikselowe moduły, przedobrzyli, zamieniając świetne do tej pory zdjęcia na potencjalne, ale niezrealizowane korzyści. Galaxy S20 Ultra w części warunków zrobi lepsze foty niż jego poprzednicy, ale w wielu innych sytuacjach nie. I to nie jest pozytywna konkluzja w odniesieniu do jednego z najdroższych flagowców na rynku. Aparat na froncie ma 40 megapikseli, łączy 4 piksele w jeden, więc wypluwa zdjęcia 10-megapikselowe. Wartość przysłony to 2.2, jest też autofokus. No i Samsung nadal upiera się przy tym, żeby wymuszać na użytkowniku przycięcie kadru i zmniejszenie rozdzielczości do 6,5 megapiksela. Nie wiem, po co jest ten przełącznik udający, że mamy do czynienia z jakimś szerszym kątem. Oczywiście tu też jest tryb portretowy, mający problem z rozpoznaniem człowieka, jeśli nie widać jego nosa, i można nagrywać wideo w 4K w 60 klatkach na sekundę. Sama jakość selfiaków jest zaś świetna, szczegółowość jest bardzo dobra, kolory wyglądają znakomicie, ostrość ustawiona jest poprawnie, rozmywanie krawędzi jest celne i w większości wypadków wygląda zupełnie naturalnie. Najbardziej efektowną kwestią związaną z nagrywaniem wideo jest z kolei obsługa 8K w 24 klatkach na sekundę. Jak zwykle, gdy mamy z taką do czynienia, przykładowy film Wam podlinkuję. Ocencie jego jakość sami, według mnie jest po prostu ok. Ale to też rzecz póki co dla absolutnej większości użytkowników zbędna. Jeśli jednak chcielibyście sobie takie 8K ogarnąć, można później wycinać z niego pojedyncze 33-megapikselowe klatki. Jest też wsparcie dla 4K w 60 klatkach na sekundę, jest wzmocniona cyfrowa stabilizacja obrazu i jest bardzo sprawne przełączanie obiektywów w trakcie rejestrowania filmów. Czasami coś nie zagra, ale generalnie wygląda dobrze. Podobają mi się też klipy w super slow motion, to nadal fajny bajer, choć szkoda, że ciągle tylko w 720p. Można nagrywać nocne hyperlapsy, można nagrywać wideo w H265 i można nagrywać je z HDR10+. I całościowo uważam, że w aspekcie filmów Ultra się broni. Te w bardziej podstawowych rozdzielczościach mają mnóstwo detali, są płynne i z ładnie reprodukowanymi barwami. W kwestii łączności Ultra przyszłościowo obsługuje sieci 5G, natomiast tu i teraz ważniejsze jest wsparcie dla LTE kategorii 20. Na pokładzie jest też Bluetooth 5, jest Wi-Fi 6, jest oczywiście NFC, jest też funkcja Quick Share podobna do Apple'owego AirDropa i jest opcja przekształcenia smartfonu w zamiennik komputera przy pomocy funkcji DeX. Nie ma za to radia FM, a rozmowy przy pomocy smartfonu przeprowadza się bezproblemowo. Bateria ma 5000 mAh i jakiś czas temu zachwycał mi się taką pojemnością, ale cóż, pozmieniało się. Ogniwo musi napędzać wielkiego potwora. Przy włączonej wyższej częstotliwości odświeżenia ekranu 1 do 1,5 dnia to wszystko, na co smartfon stać. Po przełączeniu się do 60 Hz jest szansa na 2 dni w cyklu mieszanym. Wynik to po prostu ok. Powydziwiać mogę zaś na to, że Samsung zmienił sposób informowania o czasie włączonego ekranu, więc obecnie ciężej jest porównać prądożerność smartfonów marki z konkurencją. Urządzenie obsługuje bardzo, bardzo szybkie ładowanie 45W, ale w tym aspekcie też jest nieładna oszczędność. Ładowarka w zestawie jest 25W.
Nie czepiam się jednak jakoś przesadnie. 30 minut to około 60% pojemności, całość ładuje się w nieco ponad godzinę. Ciężko się na to obrażać. Za pozytyw należy odnotować także to, że po podpięciu kabla zasilającego Ultra pyta, czy Quick Charge włączyć. Można zatem wybrać dbanie o kondycję baterii, jeśli tempo nie robi na Was wrażenia. Smartfon obsługuje także 15W ładowanie bezprzewodowe i 9W ładowanie zwrotne. Podsumowując, Samsung Galaxy S20 Ultra kosztuje w oficjalnej sprzedaży 6000 zł. Pomijając już fakt, że wydanie tylu pieniędzy na telefon jest według mnie rzeczą absurdalną, uważam, że w tej cenie nie ma miejsca na kompromisy. A Ultra kilka takich ma i niestety najbardziej widoczne są te, które dotyczą najmocniej promowanych możliwości fotograficznych. W związku z tym, że nie ma sensu przedłużać, uważam, że na rynku dostępne są dziesiątki ciekawszych, lepszych i dużo tańszych flagowców, również od Samsunga. Zatem, dopóty Galaxy S20 Ultra mocno nie stanieje, kupowania tego sprzętu nie polecam. Napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o Samsungu Galaxy S20 Ultra. Czy telefon jest warty 6000 zł? Jak podobają się Wam te kosmiczne zdjęcia ze stukrotnym zoomem? Czy to jest coś, co chcielibyście mieć w swoim sprzęcie? Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie kanału, oczywiście możecie to zrobić teraz. Zapraszam też na wszystkie inne moje media społecznościowe, jak zawsze linki są w opisie. No i do zobaczenia w kolejnej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!